Zniesienie celibatu w kościele katolickim. Co pani o tym myśli?
To takich, to, to trzeba teologów zapytać, ja to nie ufam.
Żeby zniesiony został celibat w kościele katolickim. Jak pani myśli, czy to jest dobry pomysł?
Myślę, że nie. E, Dlatego, że e, gdyby zniesiono celibat, to wiadomo, e, ci księża musieliby się zająć swo- swoimi rodzinami, a to by oczywiście no, bardzo zm- e, zmalałoby e, zainteresowanie czy zaangażowanie w kościele. E, Poza tym e, istniałaby taka możliwość, żeby e, szantażować na przykład księży, e, chociażby tajemnicą spowiedzi, byłoby wtedy kim? A tak są odpowiedzialni za samych siebie. To po pierwsze.
Rozumiem, czyli yy, to jest zły pomysł.
Owszem, myślę, że tak, jak najbardziej.
Zniesienia celibatu w kościele katolickim. Czy myśli pani, że to jest dobry pomysł?
Znaczy, y, ja uważam, że nie.
Dlaczego?
Po prostu
Czy przeszkadzałoby to na przykład w pełnieniu obowiązków księży?
nie, absolutnie, na pewno nie.
Nie.
Na pewno nie.
To czemu w takim razie?
No po prostu każdy powinien odpowiadać sam za siebie i rządzić sobą.
Z kim? Czy pani myśli, że to jest dobry pomysł?
No, myślę, że nie.